Czasami się pytacie, co robię, jak mi się nie chce. No właśnie, nie chce mi się dzisiaj, no ale jakoś męczę, męczę się. No swoje zrobię, no akurat są czasami takie dni, że się nie chce, no i robi się wszystko w tempie żółwia, obciążenie o 50% się zjeżdża. No nie zawsze mam takie chęci, no ale przychodzę, przychodzę i mulę. Dzisiaj przyszedłem jak za karę, 30 sekund, przepraszam, 30 minut zrobiłem sobie orbitreka, 6-7 serii brzucha, 6-7 serii grzbietu, tak zwany dzień dobry, parę serii wykroków, troszeczkę bicepsu, no i tak chodzę i chodzę jak ten smród po gaciach, kręcę się po tej siłowni, no ale swoje zrobię, więc cóż, moi drodzy, miłego wieczorku, 21 z małym hakiem, ciemno się już zrobiło. No to miłego wieczorku, no i do następnego razu i mam nadzieję, że będzie lepsze natchnienie i motywacja do treningu, bo dzisiaj słabo, słabo.